Jak pan ocenia, panie prezesie, opłatę audiowizualną, która miałaby zastąpić ewentualnie abonament? Czy to byłoby lepsze rozwiązanie?
Uważam, że to jest rozwiązanie najnowocześniejsze, najlepsze, sprawdzone, akceptowane przez Komisję Europejską, więc jakby same plusy. W Polsce oczywiście no, wymaga to zbudowania bazy danych gospodarstw domowych. Najprostsza baza danych to są, to są liczniki elektryczne, mówiąc w skrócie. W każdym mieszkaniu jest licznik, wobec tego dokładnie wiadomo, ile tych mieszkań jest, kto ma obowiązek płacić. I odrywamy wtedy opłatę od posiadania jakiegokolwiek urządzenia, bo dzisiaj mówienie, kto ma telewizor, czy ktoś ma telewizor, czy, czy iPada i odbiera program, no to już jest po prostu anachronizm. I właśnie to, co zrobili Niemcy, czyli opłata audiowizualna. Druga wersja to jest to, co zrobili Finowie, mniej więcej też w tym samym czasie, czyli gdzieś rok temu, czyli podatek po prostu od każdego obywatela. Mnie się wydaje, że opłata audiowizualna od gospodarstwa domowego jest bardziej sprawiedliwa. Wszyscy na nas krzyczą, że jest za dużo reklam i jednocześnie na tym samym oddechu mówią, że trzeba zarabiać pieniądze, więc nie możemy przyciągać reklamodawców za wszelką cenę. Wydaje mi się, że robimy w zasadzie to, co trzeba, żeby nie przeładować programu, nie wiem, product placement i, i ilość czasu poświęconego na reklamy jest najwyższa, jaką ustawa przewiduje. Nie przerywamy programów, zresztą zgodnie z ustawą, ale nie chcielibyśmy tego robić. Więc tutaj możemy starać się pozyskiwać nieco droższe reklamy, nieco atrakcyjniejsze, ale generalnie tutaj wielkiego pola manewru już nie ma.